Korwin-Mikke.
Pan Korwin-Mikke.
Next week I am going to Syria and
W przyszłym tygodniu wybieram się do Syrii. Prawdopodobnie spotkam się z jego ekscelencją Baszszarem al-Asadem. Co mogę zrobić w trakcie tego spotkania, by pomóc Kurdystanowi?
Dobrze. I ten pan, który chce się wybrać do Syrii i spotkać się z panem Baszadem, Asadem, można by było się zapytać, dlaczego sytuacja wygląda tak samo, w ten sposób. To są ludzie, którzy mieszkają w Syrii od dłuższego czasu. To są obszary Kurdystanu, które zostały przekazane Syrii. I pytanie, dlaczego ludzie, którzy tam mieszkają, nie są pełnoprawnymi obywatelami tego kraju? Dlaczego nie, Kurdowie nie są równoprawnymi obywatelami tego kraju? Dlaczego nie są traktowani tak samo jak pozostali Syryjczycy? Dziękuję bardzo.